A teraz proszę o zajęcie stanowiska przez Katarzynę Gonerę, przewodniczącą pierwszego Wydziału Izby Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, wieloletnią członkinię Krajowej Rady Sądownictwa i Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia, w którym pełniła funkcję wiceprezesa tego stowarzyszenia. Pani sędzia jest także członkinią zarządu Europejskiej Sieci Rad Sądownictwa Państw Unii Europejskiej. W latach 2011-2014 wchodziła w skład panelu eksperckiego do spraw oceny kandydatów na sędziów Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. Proszę o wygłoszenie referatu o niezależności sądu w orzecznictwie Sądu Najwyższego.
Dziękuję bardzo Naczelnej Radzie Adwokackiej za zaproszenie i za to, że znalazłam się pomiędzy wyjątkowymi, wybitnymi profesorami prawa, których niezwykle cenię i szanuję. Mam przedstawić to, co wynika z orzecznictwa Sądu Najwyższego, ale zacznę od czegoś innego. Wiedziałam, że ma być pan profesor Rzepliński i ma mówić o tym, jak wygląda sytuacja w Wielkiej Brytanii. Chciałam nawiązać tym, od czego mam zacząć, do jego wystąpienia, ponieważ nie mógł przybyć. To nie chcę, żeby traktowane to było, co powiem, jako zastąpienie go w jakikolwiek sposób. Na stronie internetowej Sądownictwa Anglii i Walii znajduje się swoistego rodzaju deklaracja. Brzmi ona w dowolnym tłumaczeniu z angielskiego następująco. W demokracji jest niezwykle ważne, aby poszczególni sędziowie oraz system wymiaru sprawiedliwości jako całość byli bezstronni i niezależni od wszelkich zewnętrznych nacisków oraz od siebie nawzajem, tak aby ci, którzy przed nimi stają, a także szerokie kręgi społeczeństwa, mieli zaufanie, że ich sprawy zostaną rozstrzygnięte zgodnie z prawem i sprawiedliwie. Podczas sprawowania swojej sędziowskiej funkcji muszą oni być wolni od jakiegokolwiek niewłaściwego wpływu. Taki wpływ może pochodzić z dowolnej liczby źródeł. Może wynikać z niewłaściwego nacisku władzy wykonawczej, władzy ustawodawczej, stron procesu, poszczególnych grup nacisku, mediów oraz z własnego interesu sędziego lub innych sędziów, a w szczególności sędziów wyższych rangą. Jest to deklaracja, którą przytaczam dlatego, że brytyjski wymiar sprawiedliwości jest powszechnie uważany w Europie za wzorcowy ze względu na pozycję sędziów, zaufanie do sądów, Oparcie wyłącznie na zasadach prawa, praworządności i sprawiedliwości. Chcę także przytoczyć na wystąpienie szefa, można powiedzieć prezesa Europejskiej Sieci Rad Sądownictwa, brytyjskiego sędziego, lorda Jeffrey'a Vossa, który w jednym ze swoich wystąpień, zresztą opublikowanych w kwartalniku Krajowej Rady Sądownictwa, powiedział, że niezawisłość sądownictwa, niezależność sędziów, niezależność sądów, niezawisłość sędziów opiera się na pięciu fundamentalnych podstawach. Pierwsza dotyczy powołania. Niezależny system powołań musi być wolny od wszelkich wpływów władzy wykonawczej. Drugi fundament to procedury dyscyplinarne. Musi istnieć procedura dyscyplinarna, na którą nie może mieć jakiegokolwiek wpływu władza wykonawcza. Po trzecie, istotne są warunki finansowe. Muszą być odpowiednie, tak aby zapewnić, że sędzia nie będzie podatny na korupcję. Po czwarte, musi być ograniczony jakikolwiek wpływ zewnętrzny na wydawanie orzeczeń. Ani władza wykonawcza, ani władza ustawodawcza, ani nawet inni sędziowie, zwłaszcza sędziowie wyżsi rangą, zwierzchni, nie mówię tutaj o weryfikacji judykacyjnej przez wyższą instancję, nie mogą wpływać na wydawanie orzeczeń przez pojedynczego sędziego. I wreszcie piąty fundament, jeśli chodzi o usunięcie stanowiska, nie powinno być możliwe usunięcie sędziego ze stanowiska przez władzę wykonawczą w jakikolwiek sposób. Te fundamenty są istotne, bo one mają odzwierciedlenie również w tym, co jest wartością konstytucyjną w naszym kraju i także w innych krajach Unii Europejskiej. Są to podstawowe zasady gwarantujące niezależność sądownictwa i niezawisłość sędziego. Jeśli chodzi o sam temat mojego krótkiego wystąpienia, wahałam się, co wybrać, bo oczywiście orzecznictwo Sądu Najwyższego dotyczące tych fundamentalnych kwestii, o których mówimy w czasie dzisiejszej konferencji, jest bardzo bogate, ale wydaje mi się, że trzeba odnieść się do trzech rodzajów orzeczeń Sądu Najwyższego, trzech grup orzeczeń. Pierwsza grupa to postępowania o wyłączenie sędziego, druga to orzeczenia Sądu Dyscyplinarnego, Sądu Najwyższego jako Sądu Dyscyplinarnego wyższej instancji i wreszcie ostatnia grupa to są orzeczenia, które podejmowane są przez moją Izbę, Izbę Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych w ramach rozstrzygania o odwołaniach sędziów od różnych decyzji, zwłaszcza ministra sprawiedliwości, podejmowanych w sposób dotyczący statusu sędziego. Postępowania o wyłączenie sędziego. Jest wiele orzeczeń Sądu Najwyższego dotyczących tych kwestii.
Sąd Najwyższy zajmuje się wyłączeniami sędziów głównie wtedy, kiedy wniosek o wyłączenie dotyczy wszystkich sędziów określonego Sądu Najwyższego. Wówczas ten sąd apelacyjnego oczywiście. Wówczas ten sąd apelacyjny sam nie ma sędziów, którzy mogliby rozpoznać ten wniosek i musi być ten wniosek rozpoznany przez Sąd Najwyższy jako sąd nadrzędny. Tych orzeczeń jest wiele, dlatego że w wielu przypadkach strony wnoszą o wyłączenie wszystkich sędziów sądu apelacyjnego. Niekiedy te wnioski są uwzględniane, ale zasadniczy wątek orzeczeń Sądu Najwyższego dotyczących tej kwestii sprowadza się do tego, że instytucja, instrument wyłączenia sędziego jest gwarancją umocnienia bezstronności i niezawisłości sądu w ocenie społecznej. Dlatego kiedy mamy rozstrzygnięcia dotyczące tej kwestii, powtarzają się w wielu orzeczeniach podobne uzasadnienia. Te uzasadnienia sprowadzają się do tezy, że nakaz zachowania zewnętrznych znamion niezawisłości dowodzi, że ważne jest nie tylko to, aby sędzia orzekający w sprawie zachował się zawsze rzeczywiście zgodnie ze standardami niezawisłości i bezstronności, ale także by w ocenie zewnętrznej zachowanie sędziego odpowiadało takim standardom. Reguły wyłączenia sędziego służą bowiem budowie społecznego zaufania do wymiaru sprawiedliwości. Często w związku z tym zdarza się tak, że nawet wtedy, kiedy wszyscy sędziowie, których dotyczy wniosek o wyłączenie, złożą oświadczenia, że ich zdaniem nic takiego nie łączy ich ze stronami postępowania albo z przedmiotem sprawy, co wymagałoby ich wyłączenia, są wyłączani ze względu na to, aby wizerunek społeczny, społeczny odbiór był taki, że są zachowane standardy niezawisłości i bezstronności, ponieważ przez to buduje się autorytet wymiaru sprawiedliwości i usuwa się wszelkie pozory chociażby braku bezstronności. Mamy także orzeczenia dotyczące wyłączeń sędziów w konfiguracji niepodmiotowej, czyli takiego związku ze stronami postępowania konkretnego, ale w konfiguracji przedmiotowej, wtedy kiedy ten sam sędzia orzekał na różnych etapach tego samego postępowania. Sąd Najwyższy w kilku sprawach wypowiedział się, że nie ma co prawda bezwzględnych powodów do wyłączenia, to nie jest wyłączenie wymagane przez ustawę, kiedy sędzia na różnych etapach orzeka w tej samej sprawie. Jednak zdarzyć się może, że w tej konkretnej konfiguracji powinien być wyłączony, dlatego że dla stron i dla obserwatorów postronnych, kiedy już wcześniej wyraził swoje stanowisko, przedstawił swoją wykładnię prawa, może być źle odbierane to, że ponownie będzie w tej samej sprawie orzekał. Wyłączenia sędziów prawdopodobnie staną się dosyć Częstą sytuacją wtedy, kiedy zostanie wprowadzone to, co zapowiadane jest przez Ministerstwo Sprawiedliwości, a mianowicie absolutnie automatyczny, niejako komputerowo przydzielany rozdział spraw pomiędzy sędziów. Przypuszczam, że może być wtedy tych wniosków o wyłączenie więcej niż w tej chwili. A w ogóle refleksja zupełnie już ostatnia dotyczy tego, że brakuje w cywilnej procedurze instrumentu, który pozwalałby na zwrócenie się do sądu zwierzchniego albo na przykład do Sądu Najwyższego o wyznaczenie do rozpoznania sprawy innego sądu niż ten, który jest miejscowo właściwy. Takiego instrumentu nie ma, on jest w nieprocesie, jest w sprawach odrębnych, w sprawach z zakresu prawa pracy, ale w zwykłych sprawach cywilnych i rodzinnych tego nie ma i powoduje to konieczność wyłączania się wielu sędziów, na przykład całych okręgów, całych apelacji, co powoduje przewlekłość postępowania. Druga grupa orzeczeń, o których chcę powiedzieć, to są sprawy dotyczące odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów. Chcę przypomnieć tutaj, bo o tym już była dzisiaj mowa, że postępowania dyscyplinarne przeciwko sędziom w Polsce opierają się na zasadzie pełnej transparentności. Postępowanie dyscyplinarne w stosunku do sędziów jest w pełni transparentne. Rozprawy są jawne, poza tymi, z których nastąpi wyłączenie jawności, bo mogą być rozstrzygane sprawy dotyczące na przykład kwestii zbyt osobistych, ale wszystkie postępowania dyscyplinarne są jawne. Na tych rozprawach dyscyplinarnych może się pojawić publiczność, mogą się pojawić osoby, których dotknęły działania sądu, sędziego, które są przedmiotem zarzutów dyscyplinarnych. Może się pojawić także prasa, media, czasami dziennikarze są obecni. Z tych postępowań, z orzeczeń wydanych przez Sąd Najwyższy chcę wspomnieć o dwóch grupach. Pierwsza dotyczy uznania za delikty dyscyplinarne tych sytuacji, w których sędziowie nie wyłączyli się od rozpoznania sprawy, a powinni byli się wyłączyć, ponieważ niewyłączenie się ich od rozpoznania z pewnych spraw mogło być potraktowane jako w odbiorze społecznym, jako zagrożenie dla gwarancji bezstronności. Nie dotyczy to co prawda bezpośrednio orzekania, chociaż są też takie orzeczenia, w których sędzia był ukarany ze względu na to, że nie wyłączył się od rozpoznania konkretnej sprawy przydzielonej mu do referatu, ale dotyczą procedur na przykład wizytacyjnych, to znaczy takiej sytuacji, kiedy sędzia wizytator, powiedzmy sądu apelacyjnego, wizytował wydział, w którym rozpoznawał sprawy jego współmałżonek, albo sędzia wizytator oceniał kandydatów na sędziów w tym samym konkursie, w którym do konkursu stawał jego jego krewny. Otóż w tych kategoriach spraw Sąd Najwyższy jako sąd dyscyplinarny drugiej instancji wyraźnie stwierdził, że były to nadużycia pewnego rodzaju i nie chodziło o zachowanie bezstronności na potrzeby orzekania. W tych kategoriach spraw nie były poddawane ocenie zachowania sędziów w związku bezpośrednio z orzekaniem, tylko z pełnieniem funkcji wizytatora. A jednak Sąd Najwyższy stwierdził, że musi być nawet w takich sytuacjach zachowana dla publiczności, dla innych sędziów, dla stron, dla opinii publicznej pełna zasada wyłączenia się sędziego ze wszystkich tych spraw, w których można byłoby podejrzewać, przypuszczać, mieć wątpliwość, że gdyby rozstrzygał sprawę, nie znalazłby również powodów do uznania, że zachodzi konflikt interesów tego rodzaju, który powinien powodować jego wyłączenie. I druga kategoria spraw, jest bardzo obszerne orzecznictwo na ten temat, dotyczy deliktów dyscyplinarnych, które są związane bezpośrednio z orzekaniem. Mamy bogate orzecznictwo dotyczące tego, że sędzia może być skutecznie pociągnięty do odpowiedzialności dyscyplinarnej i nawet ukarany dyscyplinarnie wtedy, kiedy w rażący sposób narusza, w oczywisty i rażący sposób narusza przepisy procedury. Nie powinien być jednak sankcjonowany dyscyplinarnie wtedy, kiedy pewne błędy dotyczą bezpośrednio sfery orzekania, albowiem w takich sytuacjach mamy do czynienia możemy mieć do czynienia z takim efektem mrożącym, to znaczy gdyby można było sędziego karać dyscyplinarnie za to, że wadliwie ocenił materiał dowodowy, że dopuścił takie albo inne dowody, a innych nie dopuścił, że orzekł w taki sposób albo w inny sposób, to byłoby to jawne pogwałcenie jego niezawisłości. Różne instrumenty służą temu, aby orzeczenia wadliwe korygować. Mamy więc apelacje, zażalenia, skargi kasacyjne, kasacje, wnioski o wznowienie postępowania. Mamy skargę o stwierdzenie niezgodności z prawem prawomocnego orzeczenia w sprawach cywilnych. Te instrumenty powinny być absolutnie wystarczające do tego, aby korygować wadliwe orzeczenia. Sędzia nie może pozostawać w przeświadczeniu, że każde naruszenie przepisów prawa, nawet tych, które w swej dyspozycji mają przesłanki o charakterze ocennym, spowoduje jego odpowiedzialność dyscyplinarną. Takie rozumienie terminu, mówi Sąd Najwyższy, oczywista i rażąca obraza przepisów prawa stanowiłoby ograniczenie zasady niezawisłości sędziowskiej. To jest bardzo istotne, ten ciąg orzeczeń jest bardzo istotny.
Cały ten zbiór orzeczeń jest bardzo istotny, ponieważ stwarza on sędziemu komfort pracy, komfort orzekania ze względu na to, że ma świadomość, że nie może być pociągnięty do odpowiedzialności za nawet wadliwe orzeczenie. W tych sprawach, kiedy zdarza się nam, że sądy dyscyplinarne pierwszej instancji zbyt rygorystycznie podejdą do naruszeń prawa przez sędziów, Krajowa Rada Sądownictwa skarży takie orzeczenia, wnosi odwołania na korzyść sędziego. Krajowa Rada Sądownictwa na ogół wnosi odwołania od wyroków dyscyplinarnych sądów pierwszej instancji na niekorzyść sędziego, ale w takich sprawach, w których chodzi już bezpośrednio o sferę orzekania, o sferę niezawisłości sędziego, skarży orzeczenia na korzyść sędziów i Sąd Najwyższy w takich przypadkach zwykle sędziów uniewinnia. To jest niezwykle doniosła część orzeczeń sądu i podobna jest, jeśli chodzi o Izbę Cywilną, tam gdzie strony wnoszą o odszkodowania za niezgodne z prawem orzeczenia. Również podobny wątek się w orzecznictwie już nie dyscyplinarnym, ale cywilnym, odszkodowawczym pojawia, że sędzia nie może działać pod presją odpowiedzialności cywilnej, odszkodowawczej za orzeczenie niezgodne z prawem. Jest roszczenie do Skarbu Państwa oczywiście na podstawie kodeksu cywilnego wtedy, kiedy orzeczenie sądu łamie prawo, natomiast nie może być to skierowane, taka akcja odszkodowawcza bezpośrednio w stosunku do sędziego, bo gdyby sędzia miał działać z perspektywą właśnie taką, że spotka go albo postępowanie dyscyplinarne, albo postępowanie odszkodowawcze za orzeczenia, to będzie to oznaczało rażące, jawne pogwałcenie jego niezawisłości i działanie w komforcie orzekania zgodnie z sumieniem, zgodnie z prawem. Trzecia kategoria, jedno zdanie chciałabym jeszcze dokończyć. Trzecia kategoria orzeczeń, o których muszę wspomnieć, to jest bardzo niedawna cała grupa orzeczeń wydanych przez Sąd Najwyższy w Izbie Pracy, orzeczeń dotyczących niezwykle doniosłej kwestii, mianowicie odwołań sędziów, którzy zostali przeniesieni do innych sądów w związku z tak zwaną umownie reformą Gowina, czyli reformą pana ministra Gowina, który zdecydował się o likwidacji części małych sądów i o przeniesieniu sędziów do innych sądów. W tych sprawach ponad 300 odwołań wpłynęło do Izby Pracy. Część z nich potem tych odwołań została cofnięta, ponieważ sędziowie na przykład awansowali, ale około 260 spraw zostało. W tych sprawach Sąd Najwyższy w 2013 roku zwrócił się do Trybunału Konstytucyjnego z pytaniem prawnym, czy przepisy, które pozwalają ministrowi sprawiedliwości na przeniesienie sędziego na inne miejsce służbowe bez jego zgody, są zgodne z konstytucją. Trybunał Konstytucyjny po 2 latach umorzył postępowanie, dlatego że sąd, którego dotyczyło to pytanie, został reaktywowany i Trybunał Konstytucyjny uznał, że nie ma powodów do rozstrzygania sprawy. W związku z tym Sąd Najwyższy został z tymi ponad 200 sprawami, które wymagały rozstrzygnięcia. W sprawach tych w większości do tej pory decyzje ministra sprawiedliwości są uchylane.
Z powołaniem się na to, że zdaniem Sądu Najwyższego przepisy artykułu 75 paragraf 3 i 75 paragraf 2 punkt 1 Prawa o ustroju sądów powszechnych są niezgodne z konstytucją. Sąd Najwyższy wyraźnie w tych orzeczeniach stwierdza, że nie przypisuje sobie kompetencji badania konstytucyjności przepisów prawnych, to należy do Trybunału Konstytucyjnego i wyłącznie do niego. Sąd Najwyższy stwierdza natomiast, że ma kompetencje do odmowy stosowania przepisu, który uważa za oczywiście niezgodny z konstytucją. W tych sprawach przyjmuje się, że przepisy pozwalające ministrowi sprawiedliwości na przeniesienie sędziego Sądu Powszechnego bez jego zgody na inne miejsce służbowe w następstwie zniesienia sądu, chociaż siedzibę sędziemu pierwotnie przy powołaniu wyznacza prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, a mianuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej sędziego na określone miejsce na wniosek KRS-u, Krajowej Rady Sądownictwa, po bardzo skomplikowanej procedurze nominacyjnej, że przeniesienie przez ministra sprawiedliwości sędziego na inne miejsce służbowe, wbrew temu, co jest w akcie powołania, oznacza rażące pogwałcenie zasad konstytucyjnych niezależności sądów i niezawisłości sędziów. Dziękuję.